Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowej kampanii na moim kanale z Potop Total War. Stwierdziłem, że po mojej klęsce w Warhammerze poprowadzę sobie coś innego. No i wrócę sobie do Medievala, ale na innym modzie niż Divide and Conquer, tylko właśnie na Potopie. Potopie, który zajmuje się nieco inną tematyką, bo przenosi nas do historycznej epoki, właśnie drugiej połowy siedemnastego wieku i pierwszej połowy osiemnastego wieku, czyli wielkich wojen, które miały miejsce na naszym terenie wówczas. No i jest to mod zrobiony przez Polaków, więc stwierdziłem, że zdecydowanie go sobie poprę i będę wspierać, bo zawsze warto wspierać polskie produkty, w tym i mody, bo istnieje również drugi mod o podobnej tematyce, Ogniem i Mieczem Total War, z tą różnicą, że Ogniem i Mieczem jest robione przez Rosjan. No i jest też o tyle problematyczne, że nie jest do końca spolszczone i dużo rzeczy tam jest w cyrylicy. I to stanowi trochę problem. A Potop Total War, właśnie przez to, że jest zrobiony przez Polaków, jest też ym, oryginalnie na polskiej wersji, więc prawie wszystkie eventy i tak dalej jest tutaj po polsku. Więc to na pewno też jakoś ym, urozmaici rozgrywkę. No i jeszcze jedna rzecz, którą różni się Potop Total War od Ogniem i Mieczem Total War, jest to, jak duża jest mapa. Zobaczcie. To jest mapa maksymalnie duża z Medievala dwójki Kingdoms. Nawet tutaj z fragmentem Ameryki. No a Ogniem Mieczem to chyba tylko jakoś taki kawałek miało mapy. No więc zdecydowanie jest duża różnica. Eee, Okej. I no i stwierdziłem, że żeby było fajnie i ciekawie, poprowadzę sobie naszą ukochaną Rzeczpospolitą Obojga Narodów na poziomie bardzo trudnym. Tak więc będzie trudno, ale myślę, że o tyle fajnie jest to zrobione, że no Polska zaczyna w bardzo ciężkiej sytuacji, mimo że jest dużym krajem, ma bardzo słaby dochód, ma bardzo słabe wszystko poza tak naprawdę terytorium, które w pewnym momencie też utrudnia prowadzenie tej kampanii, bo przedostanie się jednej armii ze Smoleńska, powiedzmy, do Poznania, no to zajmie dużo tur. No i naszym władcą jest Jan Kazimierz Waza, e, właśnie z dynastii Wazów, syn Zygmunta, brat Władysława czwartego. No i tutaj mamy krótki opis, no ale to jest taka dosyć podstawa naszych dziejów na razie. E, mianowicie naszego konfliktu ze Szwecją. E, no i też opowiada nieco o właśnie ustroju Rzeczpospolitej, czyli o tej złotej wolności szlacheckiej. No dobra, myślę, że zatem sobie zaczniemy. No i jak widzimy, mocną stroną Polski jest to, że wystawia do boju dużą ilość konnicy, najlepszą ciężką jazdę w Europie, ale ma mało jednostek nowego wzoru.
Czyli które no wtedy były niezwykle popularne. Fajne są tutaj te loadingi, które mają cytaty właśnie znanych postaci, chociażby tutaj Jana trzeciego Sobieskiego, czy widziałem tam wiele innych jeszcze równie ciekawych, więc naprawdę ten mod jest mega klimatyczny i mega mi się podoba. No i myślę, że ze spokojem będę sobie to prowadzić jakoś, albo dopóki Rzeczpospolita nie upadnie, albo dopóki nie będzie wielkim imperium. <laughs> Okej, no i tutaj mamy nieco wprowadzenie. Mhm. No i zaczynamy podczas e, buntu Chmielnickiego. No jak widzimy, e, no <laughs> kozacy mają tutaj bardzo sporą, sporą ilość swoich jednostek na naszych ziemiach. Nasz dochód jest tragiczny, mamy minus sześć tysięcy dochodu. Tak więc, żeby uratować nasz dochód, zaczniemy od niszczenia floty. Bo jak widzicie, flota kosztuje tutaj prawie tysiąc na miesiąc. Więc dobrze byłoby się jej pozbyć, żeby chociaż trochę uratować ten opłakany stan naszej gospodarki. Flota nie będzie mi też aż tak niezbędna do wygrania tej kampanii, przynajmniej na razie. Potem może się nieco przydać. No i już mamy dochód na plusie dzięki temu. Okej, to możemy sobie zacząć na przykład od robienia farm. Farmy na pewno się przydadzą. Tutaj mamy Warszawę, więc zbudujemy sobie w właśnie Warszawie farmy. E, dobrze było na przykład rozbudować takie ziemie, które są w miarę bezpieczne aktualnie, czyli powiedzmy hmm, Lublin wydaje się w miarę bezpiecznym terenie położony. Możemy sobie zrobić tutaj na przykład uprawę chmielu. Da to i plusy do szczęścia, i plus do handlu, i plus do dochodu. Więc na pewno się to przyda. No i powiedzmy, nie wiem, możemy sobie... Yy, Wilno jest trochę narażone, to może nie do końca. Zamość jest twierdzą. Lwów jest jeszcze w miarę bezpiecznym położeniu. To możemy sobie zrobić tutaj, powiedzmy, wielki market. Na razie nie będziemy werbować za bardzo jednostek. Albo może zamiast wielkiego marketu zróbmy sobie farmy, bo są nieco tańsze. I dzięki temu będę mógł powerbować sobie więcej kapłanów, którzy będą mi niezbędni w tej kampanii, bo zdecydowanie mi się przydadzą. Przyda mi się też kupiec, to na pewno. Będziemy bardzo polegali na agentach w tej kampanii, w przeciwieństwie chociażby do kampanii Isengardem, gdzie tych agentów się prawie w ogóle nie używa. No tutaj będą nieco niezbędni dla mojego przeżycia. Okej, wyślimy sobie może na razie wszystkich moich kapłanów, żeby nawracali gdzieś tutaj tę ziemię Torunia i umocnili tutaj katolicyzm w regionach, gdzie jest jeszcze protestantyzm. A dopiero potem zaczniemy nawracać ziemię Rusi, dzięki czemu nasza stabilność będzie nieco większa w królestwie. Okej, tutaj możemy sobie zgromadzić jakąś jedną armię pod dowództwem e, Stefana Czarnieckiego.
e, która będzie broniła tutaj tę ziemię przed ewentualnym atakiem szwedzkim, który prędzej czy później raczej nastąpi. Okej, tutaj sobie pozbieram te siły. No i taka armika będzie musiała tu wystarczyć na razie. E, tutaj mam dyplomatę. To może, no nie wiem, dyplomata niech tu zostanie, bo nasza dyplomacja będzie się raczej opierała na udziale księżniczek, których mamy od cholery.
Your Majesty. Will I?
Wyślemy sobie jedną księżniczkę do Brandenburgii, żeby stworzyć sojusz z Brandenburczykami.
With you require
Wyślemy jedną księżniczkę do Cesarstwa Niemieckiego i jedną do tutaj Siedmiogrodu.
travel. An honor, my lord. Yes.
E, jedną księżniczkę do Mołdawii.
What do you require? Not such outrageous result.
E, I teraz tak, tutaj mam jeszcze księżniczki.
An honor, my lord.
To może niech jedna z nich uda się do Rosjan. Aha. I teraz tak, tutaj mam jeszcze parę księżniczek, to niech one się udadzą już do kozaków bezpośrednio i będziemy starali się nimi uwodzić dowódców kozackich, bo właśnie to jest duży plus posiadania księżniczek, których na przykład nie ma w Divide and Conquer, a naprawdę mogą dużo zmienić i namieszać, bo właśnie księżniczki mogą uwodzić dowódców i dzięki czemu moglibyśmy pozbawić kozaków części ich dowodzenia, co by ich zdecydowanie osłabiło.
What do you require of traveling? An honor, my lord. With pleasure. I shall ride on tomorrow, my lord. What do you require of
Zobaczmy sobie, jak wygląda moje drzewko rodowe. Err, mamy tutaj naszego króla Jana Kazimierza, mamy królewicza Karola Ferdynanda i mamy Annę Katarzynę Wazę. Okej, to jest nasz cały ród aktualnie. Mm. O, dumka na dwa serca, słyszę. <laughs> Okej, nie wiem, czy może trochę muzykę zgłośnić, żeby był lepszy klimacik? Może troszkę. Mam nadzieję, że do, o to się nie, przypie, nie przypieprzą o prawa autorskie. Jeżeli tak, no to już trudno. Przynajmniej w tym odcinku. Dobra, tutaj sobie zgromadźmy siły pod dowództwem naszego króla Jana Kazimierza. No i to będzie armia, która pójdzie na kozaków. No, wyjmowanie ludzi z garnizonu na pewno mój dochód osłabi znowu.
Your Majesty?
No ale trudno. Jakoś będę musiał to przeżyć. Tutaj mamy Bogusława Radziwiłła, naszego nieukochanego kolegę. Wyślijmy go do, zatem do jego krewniaka Janusza. Połączmy też tutaj siły litewskie. Wyjmijmy tutaj ludzi z fortów. No i stwórzmy tutaj jedną większą armię litewską. Tutaj mamy jeszcze dyplomatę. To może niech on pójdzie do Szwedów. Może uda nam się jakoś wyhandlować to, żebyśmy trochę dłużej pożyli. Żeby nas nie atakowali od razu i żeby było bardzo miło. Dobra, wyślijmy sobie jeszcze tych, powiedzmy, tutaj do Radziwiłła.
Natomiast yy, te trzy jednostki niech pójdą do Smoleńska i one tutaj będą nas broniły przed ewentualnym atakiem Rosjan. Aha, dobra. Teraz tak. Yy, z Pińska wyślemy sobie ludzi jeszcze do króla naszego ukochanego. Miłościwie nam panującego.
What do you require of me?
Natomiast z Lwowa hmm, podeślimy sobie siły już na wschód. Eee, podeślimy sobie też tutaj siły. Będziemy musieli jakąś tutaj większą armię zebrać. Na razie nie, wyciąg- nie wyciągajmy armii z Bracławia, bo tutaj będzie taki punkt zborny, powiedzmy.
Perhaps I can help establish a bond between our people.
Ok, podeślimy sobie oddziały z Czernichowa. Na razie tutaj powiedzmy na wysokość tego mostu. O, widzę, że już tu są niezadowoleni. No trudno. Obniżmy zatem podatki. No tutaj widzę, że jeszcze nie wszystkie są rozbudowane te przedmioty. Eee, możemy usunąć sobie ten prawosławny kościół. Eee, tutaj też jest jakiś prawosławny kościół. To też go usuniemy. Raczej prawosławne kościoły nam nie będą przydatne, tylko raczej będą nam szkodziły właśnie, bo będą tutaj na naszą niekorzyść tworzyły prawosławną wiarę, z którą przecież będziemy walczyć. Okej, no i nasz dochód wynosi już prawie minus dziesięć tysięcy. Więc zanim nasz dochód się jakoś ogarnie i będziemy mogli coś sensownego zacząć robić, no to trochę czasu minie. Dobra, podeślimy sobie też tutaj te oddziały z Kijowa do Jeremiego Wiśniowieckiego. I podeślimy sobie te oddziały z Żytomierza. No i tutaj mamy zatem już prawie jedną pełną armię, no którą być może jakoś nam się tych kozaków uda pokonać. Mhm. Dobra, no i myślę, że to jest też dobry moment, żeby skończyć tą turę. Yy, no bo chyba wszystko zrobiłem, co mogłem. Mogę jeszcze tu podatki obniżyć, żeby się nie pluli. Możemy naprawić sobie tutaj farmy. Chociaż nie wiem, czy chcę naprawić farmę w Kijowie, który jest dosyć narażony. To jest trochę bez sensu. To prawda, no. Dobra, skończmy zatem sobie. No i zobaczymy, co zrobią nasi przeciwnicy. Pewnie będą jakoś łączyć te swoje siły. Wątpię, żeby tak pozostali w rozsypce. Tutaj Moskwa się ruszyła, niebezpiecznie, nie lubimy ich.
Consider it tomorrow.
Jeżeli oni mi wbiją nóż w plecy, no to będzie naprawdę ciężko. Okej, jakie mamy, po-, mamy powiadomienia? Sabaudia zawiązała sojusz ze z Królestwem Hiszpanii. Eee, Okej, mamy raport rekrutacji. Mamy tu kapłana. Dobra, na razie pozarządzajmy kapłanami. Niech tutaj pójdą sobie do Dobrzynia.
Wyślijmy sobie tego z Gdańska też do Dobrzynia.
God save.
Czy to jest soundtrack z Dragon Age'a? Chyba tak. Przynajmniej tak mi się wydaje. Może się mylę, ale brzmi podobnie.
Pray.
E, w Toruniu. Mm, wyślijmy sobie go tutaj też. Na pole bardziej. No i kapłana tutaj z Kalisza też wyślemy do Dobrzynia. Niech wszyscy moi kapłani tutaj się zbiorą. Natomiast moi kupcy. Kupiec z Warszawy.
Ready to trade.
No musimy poszukać jakichś fajnych złóż. Może tutaj złoto na Śląsku byłoby kuszące. Tak, chyba spróbujemy sobie tutaj zdobyć.
I shall rest until morning.
Eee, na pewno przyda się. Dobra, możemy tego też tutaj wysłać. Im szybciej któryś z moich kupców tu dotrze, tym lepiej. Mm, mm. Kupiec z Gdańska. Czy masz tu coś fajnego do pohandlowania? Tak średnio, kolego, widzę. Ja tutaj za bardzo w Polsce nie ma czym handlować. Dobra, no ale to też go wyślemy gdzieś na Śląsk.
Done for today.
Zdecydowanie Śląsk by warto było kiedyś zająć, bo no widzę, że ma bardzo dużo złóż naturalnych. Mojego kolejnego kupca też na Śląsk, no i tam będziemy szukać jakichś złoży. Okej, tutaj mamy wzrost cechy dowódców, który jest od groma i jeszcze trochę. Okej, to jest teren, który musimy zająć, żeby wygrać kampanię. No, da się zrobić chyba. Wojskowo jesteśmy drugi, drudzy jako mocarstwo. Finansowo jesteśmy ostatni. W produkcji jesteśmy prawie też ostatni. Ludnościowo jesteśmy dosyć wysoko. No cóż, zdecydowanie nam brakuje. A to jest zdecydowanie muzyka z Dragon Age'a.
Orders, my king.
Jestem tego teraz pewien. Mhm. No cóż, aż mam ochotę sobie zagrać.
Your Majesty.
Eee, dobra, podeślimy sobie może ich tutaj gdzieś pod Gdańsk, tą moją armię pod dowództwem Czarnieckiego. Mm.
An honor, my lord.
Teraz tak. Tutaj ty, kolego, leć na północ.
Yes, my king.
E, kolego, koleżanko znaczy się. Mhm.
What do you require of me?
Ty leć może do Koszyc.
With pleasure.
No, po, po prostu poprzestawiajmy ich tak dalej.
Your Majesty.
Żeby komputer tego nie robił.
God
Tego kapłana też możemy nieco ruszyć.
on my way.
Ruszyć, ruszyć oczywiście.
Eee, dobra. Ty leć tutaj dalej.
What do you require?
I teraz tak, gdzieś tu jeszcze miałem jedną...
Yes.
E, ciebie miałem.
An honor.
Możesz tutaj zatem spróbować kogoś uwieść. No i widzę, że tutaj Micha- Stanisław Michał Krzeczowski byłby ciekawy do uwiedzenia, bo jest bardzo dobrym dowódcą. Spróbujmy.
The signature.
No niestety. Została zhańbiona księżniczka, więc ona zdradziła, a nie dowódca. Szkoda. Dobra, połączmy jeszcze tych tutaj z armią. No i mam prawie pełny oddział. Doskonale.
The troops together.
Mhm. No ale ich też jest tu od groma. Zobaczymy, gdzie będą szli. Tutaj się połączmy w Bracławiu. To będzie taki mój punkt oporu również. Mhm. Mam nadzieję, że jakaś Mołdawia śmieszna mnie nie zaatakuje.
Your Majesty.
Spróbujmy sobie z nimi pogadać.
I am sure.
Is there something?
Chociaż zróbmy sobie prawa handlowe i może założyjmy małżeństwo między księżniczką a dziedzicem tronu. I dajmy im informację o mapie. No i się zgodzili. Doskonale.
Most
No i w ten sposób mamy tutaj jakieś lepsze relacje z Mołdawią, która jest naszym sojusznikiem. I zawiesiliśmy też dzięki temu br- yy, wojnę z Chanatem Krymskim. Doskonale. W ten sposób yy, mamy jako przeciwników tylko kozaków, których już powinniśmy jakoś łatwiej rozwalić. Mhm. Dobra.
ready to trade.
No to myślę... A, jeszcze tutaj miałem na Litwie przecież do, do zarządzania wojskiem. Dobra, to tu sobie połączmy te oddziały. No i tutaj też już mam prawie pełną armię. Trochę jest tu rebeliantów, którzy się kręcą. Tych sobie doślimy też do Radziwiłła. No Radziwiłł nie jest zbyt lojalnym dowódcą niestety. To w sumie nie jest zbytnio odległe od prawdy. Dobra, możesz ty w sumie też pójść tutaj na Ukrainę bardziej. Tu już mój dyplomata dojdzie do e, Moskwy najwyżej. Ale najpierw niech pójdzie do Szwedów. Ty idź do Smoleńska, kolego. No i tutaj dzięki temu mamy jakąś obronną w miarę twierdzę. Doskonale. No i możemy skończyć turę kolejną. No tutaj zapomniałem o jakichś dwóch kapłanów, no ale już jest ich tyle, że ciężko wszystkim naprawdę spamiętać. A, jeszcze tutaj o armii Jana Kazimierza, no ale sami doszli. O, czyżby Brandenburgia chciała sama ze mną pogadać? Byłoby mi bardzo miło. Zdecydowanie sojusz z nimi by się przydał. Mm. Renegocjujmy umowę. Coś takiego.
No no, nie będziemy od nich nic żądać, ale sojusz i prawa handlowe i informacje o mapie to na pewno się przyda.
This Fräulein Danke, mein Lord.
No i zaakceptowali. W ten sposób mamy sojusz z Prusakami.
I hope to see you again.
Doskonale. Więc być może nie będą nas atakować, jeżeli Szwedzi nas zaatakują. Może trochę naiwne myślenie, ale mam taką nadzieję. O, widzę, że tutaj kozacy oblegli Kijów. Będziemy musieli mu zatem ruszyć z pomocą.
Hold your post. They are besieging us.
No i tutaj dochodzą całkiem spore posiłki powoli. Mhm, tutaj gromadzą też dużą armię. Pod dowództwem samego Chmielnickiego. No proszę. Ta. Gromadzą się tu wokół niego. Będą chyba nawet mieli tu z dwie pełne armie. Jak im dobrze pójdzie. Hmm, no cholera, to będzie wyzwanie. Musimy jak najszybciej pokonać tą armię pod yy, Kijowem. Okej, Szwecja jeszcze nie zaatakowała doskonale.
Are hidden well.
No i w sumie ta księżniczka miała iść do Brandenburgii. No ale już tam nie musi iść, bo mamy z nimi sojusz, więc możemy ją wydać rzeczywiście za tego dowódcę, który jest co prawda alkoholikiem. Yy, dobra, to może nie, nie chcemy alkoholika, sorry. Yy, wyślij emisariusza do Szwecji. To już z tego co widzę idzie.
Is there something you desire?
Może nawet zawrzemy sojusz ze Szwecją, byłoby bardzo miło.
Not quite.
Odrzucili. To znaczy, że pewnie chcą nas zaatakować.
Accept it. Thank you for your time.
Okej, dostaliśmy chociaż pięćset złota, chociaż biorąc pod uwagę te nasze minus siedemnaście tysięcy, to dużo to nie da. Ech, no trudno. Kijów oblężony, okej. Dobra. Ja, nasz książę też widzę, że jest właśnie ożeniony z tą księżniczką pruską, doskonale. Mhm. I teraz tak, kupcu, idź tutaj po złoto.
Yes, my king. Continuing on.
sto siedemdziesiąt dasz dochodu. No to zawsze coś. Dobra, nie, nie będę ruszać już tymi wszystkimi kupcami na razie, bo to nie ma sensu.
How may I serve?
No oni i tak idą tam, gdzie chcę na razie.
An honor.
Dobra, tutaj mi się Szwedzi kręcą, nieładnie. Podeślimy sobie zatem Czarnieckiego do Gdańska.
To move in the morning, man.
Mhm, i tutaj podeślimy Radziwiłła. No i mamy pełną armię na Litwie dzięki temu.
O, tutaj w Słucku widzę, że jeszcze mam jakiegoś dowódcę. Koniec polskiego. To może iść tutaj też na Ukrainę. Ta księżniczka też niech tutaj idzie.
What do you require of me? Yes.
No i teraz będę mógł powoli wysłać dyplomatów do Rosjan. No okej. Tutaj niech doślą posiłki do Bracławia. Doskonale. Mm, tutaj miałem księżniczkę, która miała iść do Koszyc.
Honor, my lord. And how would you suggest I get there?
Aha, ty księżniczkami akurat wolę samemu jeszcze się poruszać, bo to jest bardzo ważne.
What do you require of me? Please do not ask me.
Orders, my king.
Dobra, tutaj teraz ta armia niech tak idzie.
Will, my my king.
Tak. I mamy... O, nawet mamy ponad pełną armię. To może weźmy sobie nieco lepsze oddziały. Natomiast ten jeden słabszy niech posiedzi, powiedzmy, w Zamościu. Albo niech pójdzie do Bracławia. O, to nie brzmi jak głupi pomysł. Natomiast y, niech mój król już tu leci na Ukrainę.
An honor, my lord.
Moja księżniczka też nie, też niech sobie tu podejdzie. No i musimy zaatakować zatem wojsko kozackie. No i się wycofali doskonale.
We march to war.
Już chyba nie... Nie, dam jeszcze radę ich zaatakować doskonale. No i będę mógł ich wyciąć w pień. Mają tutaj bardzo dużo szajsowych jednostek. No ale dobra, myślę, że już to sobie zrobimy w... chyba w kolejnym odcinku, bo mam wrażenie, że ten może być już trochę długi. Tak więc mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek wam się podobał. No i taki mały przedsmak zatem wam zaprezentowałem. No a w kolejnym zobaczymy już pierwszą bitwę z siłami kozaków. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia. Cześć.